Dzień dobry, cześć moi drodzy. W dzisiejszym odcinku to, co tygryski lubią najbardziej, czyli woskowanie. Ostatni odcinek woskowy skupiał się na produktach od Soft dziewięćdziesiąt dziewięć, to był wosk dla leniwych i powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, jeżeli chodzi o trwałość. Nie wiem, minęło chyba jakieś półtora miesiąca, oba woski działały świetnie, ale ja oczywiście nie mogę już wytrzymać, więc zabieram się za kolejne woskowania, kolejne porównania, a dzisiaj wjeżdża Dodo Juice. Eee, po pierwsze cleanerek. Cleanerek Lime Prime, czyli klasyk. Skoro już lecimy z woskami Dodo Juice, to pomyślałem, że musimy wykorzystać oczywiście ich cleaner. Natomiast dzisiaj będę cleanerował ręcznie za pomocą takiego miękkiego aplikatora od Wax Pro. Uznałem, że no nie można ciągle cleanerować maszynowo, trzeba podziałać też trochę rękoma. Jeżeli chodzi o woski, co wybrałem? Dwa woski do ciemnego lakieru, no bo mamy oczywiście tutaj ciemny, szary kolor i pomyślałem, że fajnie takie dwa topy użyć, jeżeli chodzi o e, woski Dodo, czyli Purple Haze i Blue Velvet. E, Purple Haze, czyli ten ich soft wax, e, i Blue Velvet jako ten hard. E, no i możecie zobaczyć, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o konsystencję. Tutaj nawet widać, jak on jest mocno stopiony. A zobaczcie Blue Velveta, który mimo tego, że gdzieś tam został smyrany paluchem, to on aż tak mocno się nie topi. Jest oczywiście oleisty, ale nie jest aż tak topiący. Jaki mam pomysł na ten odcinek? Tak naprawdę połowę już sobie sklinerowałem, dokończę drugą połowę maski cleanerem i myślę, że sam froncik zrobimy odtłuszczenie alkoholem izopropylowym i wtedy jedna strona Purple, z drugiej strony Blue Velvet i dzięki temu będziemy mieli oba woski zarówno na odtłuszczonej powierzchni, jak i na cleanerze Lime Prime. Dzięki temu będziemy mogli porównać tutaj zarówno efekty wizualne, samą aplikację, docieranie, jak również trwałość. Przechodźmy zatem do pracy. Jeżeli chodzi o cleaner, rozprowadzamy sobie wstępnie kolistymi ruchami. Często pytacie, jak pracować cleanerem. Natomiast jak widzicie, że ten cleaner zaczyna się powoli wypracowywać, to ja lubię wtedy przejść do ruchów o takich prostych.
Zbierze on nam oczywiście ten stary wosk, softowy, jak również trochę zanieczyszczeń, trochę kamienia. Fakt, że maska jest już, kochani, naprawdę mocno podjechana pod tym względem, że ostatnio dostała trochę robaczków, które przeciągnąłem. Oprócz tego jest już troszkę kamienia, którego nie jestem w stanie usunąć nawet water spot removerami, więc będę musiał tutaj na tej masce zrobić jakieś mocniejsze liźnięcie, ale to myślę, że dopiero przy okazji kolejnego mm, odcinka o, o woskowaniu. No i dobra, jest tutaj w miarę to wypracowane. Mikrofibra. E, tutaj mam akurat tą F X-ową Mystic Blue. E, opcja druga, workstuffowe gentlemany jak najbardziej się sprawdzą, ale coś, coś takiego porządniejszego, żeby troszeczkę złapać, e, zebrać nadmiaru tego cleanerka. Jak widzicie, praca bardzo przyjemna, prosta. On jest taki oleisty, troszkę tłustawy. Mm. I również na maszynie, dzisiaj akurat nie będziemy robić maszynowo, ale również na maszynie sprawdza się bardzo dobrze, bo można nim swobodnie i dosyć długo popracować. Jeżeli chodzi o przyciemnienie, jest naprawdę niezłe i tutaj nie wiem, czy będziemy w stanie zrobić taką przebiteczkę, ale ta część jeszcze nie została zrobiona, a tutaj ta część i ta część jest zrobiona. E, przynajmniej z mojej perspektywy widać, że to przyciemnienie jest naprawdę niezłe i ten ciemny szary dostał jeszcze bardzo dużo powera i przyciemnienia, to mi się mega podoba. No i oprócz tego śliskość. To jest też taka cecha charakterystyczna Lime Prime'a. Ta śliskość jest naprawdę rewelacyjna. Na pewno zapach to jest coś, co tutaj też uprzyjemnia pracę. Nie jest to taki cleaner chemiczny czy pasta polerska, tylko naprawdę czuć tutaj jakieś cytrusiki. Teraz czas na odtłuszczenie. Nie będę robił odtłuszczenia od taśmy, bo ta taśma mnie później denerwuje, zostaje gdzieś tam ślad po kleju i przy woskowaniu też postaram się po prostu dojechać mniej więcej do połowy jednym, do połowy drugim. Myślę, że wtedy jest to najlepsze. Na początek Purple Haze. Jeżyny. Jeżyny, owoce leśne. Petardziocha. Yy, bardzo... No dobra, pokażę Wam. Jest cholernie miękki. To, to nawet nie jest oleistość, to jest po prostu miękkość. Więc też uważajcie, jak, jak nabieracie. Generalnie Purple Haze oczywiście stworzony do ciemnych lakierów.
Nie znaczy to, że nie możemy go położyć na, na jakichś jasnych, jasnych lakierach, tak? To nie jest absolutnie wosk koloryzujący, natomiast ma dodatki, które mają po prostu powodować jeszcze większe to przyciemnienie. Czekajcie, żebym się nie pomylił, gdzieś tutaj chcę sobie zrobić gdzieś, o, tutaj gdzie odtłuszczone jest, jest już tak trochę bardziej tępawo. Chcę zrobić mniej więcej do połowy, nie chcę robić od taśmy, bo wkurza mnie później ta linia od kleju, nie jest to nic ładnego. Kozaczek. To jest, Dodo jest po prostu klasykiem, bym powiedział. Jeżeli chodzi tutaj o, o, o smarowalność, no to no co tutaj dużo mówić. No jest, jest tak, jak być powinno, czyli zobaczcie, że tu, gdzie zacząłem, mogę sobie spokojnie ten wosk zaciągać, rozciągać i tutaj go mam jeszcze dużo. Od razu tutaj, szczególnie w tym półcieniu, widać fajne yy, przyciemnienie, więc myślę, że będzie się rzeczywiście działo, a tutaj, gdzie mam Lime Prime'a, może to być po prostu tylko spotęgowane jeszcze bardziej. Aplikator bardzo ładnie nam sunie. Oczywiście otwartokomórkowa pianka, ta, którą zawsze używam, której lubię, którą lubię najbardziej. Soft Wax, mam tutaj na myśli oczywiście naszego Purple Haze, bo on jest z tej gamy softowej. Generalnie jest, jest jak taki pudding, ale dzięki temu też dużo wolniej wysycha. I jak nawet teraz, po około dziesięciu minutach od aplikacji, gdzie jest naprawdę ciepło, bo mamy dwadzieścia jeden stopni plus samochód no, jeszcze trochę bucha nam ciepłem, jak widzicie, żeby zdążyć nagrać Wam ten odcinek, tutaj nawet nie myłem reszty auta, tylko ten przód, bo chciałem skupić się na tych woskach, bo inaczej byśmy po prostu nie zdążyli. Więc jest tu ciepełko, a mimo wszystko, kochani, on wcale tak nam mocno nie zasechł. Cały czas jest plastyczny. Jak przeciągam palcem, to, to, to jest ta oleistość. Natomiast jeżeli chodzi już, myślę, że spokojnie tak jest. Bez problemu wystarczy mu to, więc możemy go zacząć docierać. I tutaj moja ulubiona puszysta fibra z Sonaxa, yy, gruba, żeby delikatnymi pociągnięciami móc, móc zebrać nadmiar tego wosku. I tutaj zobaczcie, że to wszystko idzie bez problemu. Nawet na tej powierzchni środkowej, gdzie, yy, gdzie mieliśmy powierzchnię odtłuszczoną. I od razu po, po, po dotarciu czuć już tą śliskość.
I powiem Wam, że między powierzchnią odtłuszczoną a nieodtłuszczoną nie czuć tutaj jakiejś różnicy w śliskości. Rewelacja. Jeżeli chodzi o dotarcie, tutaj absolutnie nie można mieć żadnych, ale to żadnych zastrzeżeń. Nawet no, no, nic się nawet nie marzy, nie wygląda, jakby chciało się wypacać. To jest wosk banalny, prosty, dziecko go położy i jak najbardziej można go polecić nawet jako taki jeden z pierwszych wosków. No dobra, tak sobie przelatuję, przelatuję, ale tutaj już jest wszystko dotarte. Przechodzę na drugą stronę i czas na Blue Velvet. Tutaj też, też jakieś owoce, ale takie bardziej cukierkowe. Zdecydowanie. No i Blue Velvet jest oleisty, ale to nie jest taki soft wax jak, jak Purple Haze. On się topi ładnie, ale nie robi się taka, taka paćka. Więc zupełnie inaczej będzie się rozprowadzał, ale też nie trzeba mu dawać aż tak dużo czasu do, do dotarcia. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jaka będzie różnica teraz przy tych, przy tej temperaturze. Nawet na aplikator jak go nabieram, to nabiera się go mniej. Oczywiście Blue Velvet też jest woskiem dedykowanym do y, tych ciemnych lakierów. Dobra, trochę sobie go tak wezmę tutaj dookoła. O, jest petarda. Powiem Wam szczerze, że tak przyglądałem się tutaj lakierowi z tej strony też, ee, żeby zobaczyć, jaką robotę zrobił sam Lime Prime i przyznam Wam szczerze, że sam Lime Prime robi już mega robotę. No zresztą tak jak niektóre dobre cleanery, chociażby zymolowy H D C, on też już sam robi po prostu ogień z lakieru. I tak jest tutaj po Lime Prime. Natomiast tamta strona, gdzie już leży Purple, Purple Haze, dobrze, z tamtej strony mamy, tam jest jeszcze więcej. Tam jeszcze to, co mówiłem, to iskrzenie tego ziarna. Bardzo fajny wosk. Bardzo fajne połączenie. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Trochę pewnie się nam tutaj te woski gdzieś tam zjadą po środku, ale unikniemy tej taśmy. Tutaj widzę też powierzchnię, gdzie była, która była odtłuszczana. Widać ewidentną różnicę w przyciemnieniu. Tu, gdzie jest ten Lime Prime, jest, jest bardziej tłusto, jest ciemniej. Tam, gdzie zdjęliśmy wypełniacze alkoholem izopropylowym, odtłuściliśmy, no to jest inaczej. Jeżeli chodzi o samą smarowalność, bo tutaj muszę Wam powiedzieć, ja... też jest różnica oczywiście między powierzchnią odtłuszczoną a, a sklinerowaną. Natomiast no zdecydowanie to nie jest taki wosk jak Purple Haze, który po prostu jak masełko wchodzi. Trzeba go dać troszeczkę więcej. Przy czym cały czas zostaje Zachowana dobra jakość tej aplikacji i dobra taka, do, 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 dobre rozkładanie, dobra smarowalność, tak? Purple Haze'a może troszeczkę fajniej się nabiera z puszki. Ale znowuż Blue Velveta chyba mi się mimo wszystko lepiej rozsmarowuje. Mimo że jest taki bardziej, bardziej stężały. Dobrze mówię? Nie wiem.
Berlin stęchły.
<laughs> Ledwo co skończyłem woskować i już widzę, że Blue Velvet przysechł sobie. Robiąc test palca widać, że on się zbiera, także to jest ten czas, żeby go dotrzeć. Idzie tutaj bardzo, bardzo łatwo. Tak samo nie ma żadnych problemów jak przy Purple Haze'ie. Oczywiście yy, tam gdzie, chociaż tam gdzie było tak go ciutkę więcej, może nie raz, a dwa razy trzeba przejechać fibrą, ale to już jest taki niuans, że można powiedzieć, nie ma to znaczenia. Tu zobaczmy, jest tak grubiej. O właśnie tak. Czyli tutaj trzeba było po prostu przejechać kilka razy, ale to nie jest nic, co, co przeszkadza przy, przy docieraniu. Absolutnie. Nadal, mimo że to jest wosk z tej serii Hardwax, to, to i tak jest bardzo przyjemnie. I wiecie co? Chyba od razu szybciej jakoś tak wyczuwam taką śliskość. Wącham, wącham. Zapachowo Blue Velvet mnie rozwala. Purple Haze jednak troszeczkę, troszeczkę za bardzo taki owocowy, standardowy, a Blue Velvet ma, ma coś w sobie. Jeżeli chodzi o samą aplikację, ciężko powiedzieć. Jeden i drugi ma coś w sobie, ewidentnie są różne. To już jest kwestia Waszych preferencji. Mi się podobały w sumie dwie opcje. No i teraz wygląd. Jeżeli chodzi o wygląd, nie robiliśmy tutaj od taśmy, więc ewidentnie tak ciężko stwierdzić, który bardziej przyciemnia. Natomiast chodziłem, chodziłem, obserwowałem, jak to zawsze, delektowałem się i powiem Wam, że moim zdaniem jednak Purple Haze, czyli tamta strona, jest nieco bardziej ciemniejsza, a na pewno yy, to iskrzenie ziarna, to uwydatnienie ziarna jest tam dużo lepsze i jak patrzyłem nawet sobie tam w punktowym świetle, takim tym z góry i tutaj, i po jednej stronie, po drugiej, to jednak tam dzieje się coś więcej. Ciężko to opisać, bo oczywiście, jak to przy każdym wosku, jedna i druga strona dostała dużo głębi fajnej, fajnego połysku, natomiast takiego mokrego efektu, jak to dają woski. Natomiast tak czy inaczej Z tamtej strony dzieje się dużo więcej, więc zapachowo zostaje przy Blue Velvet, ale jeżeli chodzi o sam efekt wi- wizualny, to bardziej Purple Haze. Jeżeli chodzi o samą hydrofobowość i test trwałości, no to oczywiście będę Was informował być może w tych shorcikach na YouTubie, ewentualnie śledźcie też nasze kanały inne, czyli Facebook, Instagram i tam też robimy aktualizacje różnych e, testów. To tyle, kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli y, macie jakieś swoje spostrzeżenia, doświadczenia z marką Dodo Juice, a myślę, że na pewno macie, ponieważ jest to klasyk i szczególnie uaktywnią się, mam taką nadzieję przynajmniej, stazi, starsi wyjadacze, starsi wyjadacze detailingowi. Także liczę też na Wasze komentarze. Dajcie znać, które woski Dodo są Waszymi ulubionymi, a ewentualnie jakie kombinacje. Czekam niecierpliwie na te Wasze komentarze. Jeżeli podobał Wam się odcinek, oczywiście subskrybujcie nas, nasz kanał, zachęcam do tego. Jeżeli możecie gdzieś komuś podesłać też, e, szczególnie te filmy dla nowicjuszy, to będę bardzo wdzięczny. A i pamiętajcie jeszcze o tym dzwoneczku, żebyście zawsze byli powiadomieni. Trzymajcie się, spokojnego wieczorku, cześć!